Cześć, tu XhardX'a dziś kolejny odcinek z brawlstars i w tym odcinku z widzami z Discorda, do którego macie linka w opisie, więc jak chcecie też również wystąpić na jakimś odcineczku, to zapraszam, link do Discorda w opisie. Zagramy sobie w top modela, którego naprawdę bardzo, ale to bardzo dawno temu nie graliśmy. Jaki... Kiedy ja ostatnio nagrałem top modela? Jakiś odcinek z dwa trzy miesiące temu, coś takiego. Także dzisiaj sobie powrócimy, odświeżymy sobie to, zobaczymy, czy przyjmie się w ogóle ten top model, czy jeszcze jest oglądany i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak będzie jakaś tutaj oglądalność pod tym odcinkiem, to może nagram yy, kolejny odcinek z top modela. Napiszcie w komentarzu zresztą, czy chcecie jakiś odcinek, zagłosujcie w ankiecie. W sumie nie możecie teraz już głosować, bo YouTube to usunął. Skamy, złodzieje najgorsze. Napiszcie po prostu w komentarzu, czy chcecie jeszcze odcinek z top modela. Yy, a my lecimy tutaj z widzami z Discorda. Przypominam, link w opisie. Oczywiście możecie na wstępie zostawić łapeczkę w górę, was to nic nie kosztuje. Proszę, zostaw tego like, no proszę, nie bądź taki, no, no, no zostaw tego lajka, no. X D. Oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, pięciu ostatnich subskrybentów teraz się wyświetla. Jeżeli chcecie się tu znaleźć, to trzeba zostawić suba z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu, powiedzmy, hashtag search, a przypnę wam serduszko. No i lecimy. Pierwszą kategorią jest śmieszny skin, także wybierajcie skiny i lecimy. Tak więc zapraszam po kolei z krzaczka, wychodźcie. Yy, Okej, dwie pierwsze osoby, czyli Miłosz versus Fogi. Yy, kategoria był śmieszny skin i spójrzmy, który z tych skinów jest bardziej śmieszny. Yy, Fogi, pokaż się może tak przodem, weź tak stań przodem, to będę wtedy widział ten przód tego misia. No jest to no, no dosyć śmieszne, nie? Że wiecie, El Primo, miś i tak dalej, nie? Takie te, tego typu. To w sumie to są te z tej serii tych przyjacieli, nie? Tych, wiadomo, te Friends, tam Bro Friends, nie wiem, jak to się nazywało. Tutaj Karla mamy... Pokaż, właśnie, pokaż tą, tą, tą twarz, pokaż, pokaż. O, taka żaba, kurde, nie wiem. Kurde, nie wiem, kogo mogę wybrać, ale wybrałbym chyba raczej... Raczej bym wybrał, czekajcie, aż się zastanowię trochę. Fogi czy tutaj Karla? Chyba bardziej bym powiedział Fogi. Bardziej Fogi bym powiedział... O, Kubert oczywiście musi uciekać. Kubert, chodź tutaj, zapraszamy cię, Kubert. Ponieważ, no wiecie, Fogi to taki pluszowy miś niby, a tu taki niby mięśniak, wiecie, El Primo to taki, wiecie, taki sarkastyczny trochę. Dobra, y, kolejna postać, czyli Hugo, y, klonowy Barley widzę tutaj, wiecie, y, alkoholik, pijak, ewidentnie tutaj alkoholik, kuźwa, stary pijany wygrywa, nie, nie ma co, nie oszukujmy się. Dobra, kolejna postać, czyli kolejny skin, czyli mamy tutaj Nightwitchkę. Y, no jest to zabawne na swój sposób, że to połączenie jest y, kobiety z facetem, więc no wiecie, o co chodzi, więc pod tym względem, ale kurczę, no czy ze starym pijanym wygrają? No, no śmiem w to wątpić, śmiem w to wątpić, no, no nie oszukujmy się, ale mm, tatuś pijany, no ewidentnie wygrywa. Dobra, kolejne osoby zapraszam. Kom, kogo tutaj jeszcze mamy? Dobra, ja tu wejdę, bo widzę, że... O, kolejny tutaj Sakareku oczywiście. Dobra, o, chodź, chodź, chodź. Dobra, dziękujemy panu. Yy, Okej, mamy B cztery, ulany B cztery szczochy. No kurczę, jaskiniowiec. A, jaskiniowiec w sumie...
Też, też jest taki mm, bardziej zabawnym skinem, bym powiedział. Ale no, no statusiem pijanym no nie wygra, no nie oszukujmy się. Dobra, tutaj mamy versus. Hugo czy Brian? Um, Brian ma, jakby to jest taka postać z Downem, no troszkę ten Jean, ale no raczej, y, raczej, raczej ten skin Hugo wygrywa, także gratulacje i lecimy do następnej kategorii. Kolejną kategorią jest taki zły, mroczny, można tak powiedzieć, skin, także wybierajcie i lecimy. Tak więc lecimy z kolejną kategorią, zapraszam na środeczek osoby, e, lecimy, to Penny, no to zapraszam Penkę, chodź tutaj Penny. Na środeczek od razu, jak już tu, dobra. Miłosz tutaj wziął y, mrocznego króliczka Penny, jest to bardzo fajny skin oczywiście. E, widzę tutaj Fogi, e, również ma tego skina, więc musicie nabić sobie na mnie ulta. Zróbcie to, nabijcie sobie na mnie ulta. E, no i będziecie walczyć przeciwko sobie. Osoby w tym krzaczku, idźcie wyżej trochę, bo tam działko może z aima was walnąć, więc uważajcie. Miłosz, jeszcze ty musisz nabić sobie, no dawaj, bo mam gadżet, zapomniałem. Dawaj, dawaj, nabij sobie ulta. Okej. Okej, już prawie. Dobra, i macie ulta, więc uwaga, e, na mój znak zaczynacie, wy mówicie, tam z góry odsuńcie, więc tu musi być walka, bo wiadomo, mają te same skiny, więc jakoś trzeba wyłonić zwycięzcę, także dawajcie, lecicie, takie jakby krótkie M M A, dawajcie, walka. Fogi, Miłosz, lecicie, już zaczynacie, zapraszam. Już możecie się strzelać, nie? Dobra. Także zobaczymy, komu uda się tutaj wygrać. Miłosz versus Fogi, na razie się nie strzelają, mimo że mogą, nie strzelają, dobra. Fogi tutaj, dobra, oddali strzał. Okej, Fogi ma mniej H P, dobra, na dwa strzały jest, na strzała już jest od Miłosza. I Miłosz tutaj nawet nie tracąc H P zabił Fogiego, także gratulacje dla Miłosza. Zapraszam kolejną osobę na środeczek. Dobra, dawajcie, dawajcie, szybko, szybko po kolei. Dobra, mamy tutaj Olekosia z El Rey Primo, bardzo fajny skin. No ale na takiemu Kubertowi raczej nie dorówna, e, więc Olekosiowi podziękujemy. Olekosiowi podziękujemy. No i dobra, lecimy. Tutaj mamy Miłosza, on ma też bardzo fajnego skina do Penny, ale jednak bardziej mi się podoba ten Kuberta. No bo spójrzcie, jaki ulany, ulany Rico, w ogóle te skiny właśnie z tej aktualizacji były bardzo fajne. Mamy tutaj Nightwitchkę. Gdyby nie ta twarz, no to byłby to zdecydowanie lepszy skin. No a tak to musimy no niestety panu podziękować. Więc kogo my tutaj mamy? O, widzę, że grubo tutaj. Dobra, M Z-kę raczej zabijamy. Tak samo B cztery tutaj panu podziękujemy. Panu podziękujemy, do strefy zapraszamy. Dobrze, bardzo dobrze. Dobra, mamy tutaj Kuberta i Domino, no ale no wiecie, mój skin ulubiony chyba praktycznie w B S-ie. Jeden z najbardziej ulubionych skinów to oczywiście ten zły Dżin, także Domino wygrywa, gratulacje. Ale zanim to, to obejrzyjcie teraz sobie taką krótką wstawkę reklamową, bo naprawdę fajne rzeczy są, o których nie wiecie, także posłuchajcie.
Kto jeszcze nie zostawił łapeczki w górę, niech to zrobi w tym momencie. Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić przyszłych odcineczków. No bo zobaczcie, ile osób mnie nie subuje. siedemdziesiąt cztery procent z was, dlatego zasubskrybujcie, będę wam bardzo wdzięczny. Napiszcie w komentarzu hashtag info, a przypnę wam serduszko. Wbijajcie na wszystkie moje social media, czyli na mojego Facebooka, gdzie możecie zobaczyć moją twarz, na naszą grupkę na Messengerze. Napiszcie mi na Messengerze, żebym was dodał, z chęcią to zrobię. Na mojego Instagrama podłoga xhardx podłoga, zostawcie followka, spam serduszek, odwdzięczę się tym samym. Na mojego TikToka, gdzie nagrywam fany moment z Brawl Stars. W karcie teraz macie pięć poprzednich filmów, upewnijcie się, czy na pewno je widzieliście, bo są kozackie. Do naszych klubów Brawl Stars, główny klub Mordy XHardX'a, drugi klub Robaki XHardX'a, na kanał OlchasO, czyli mojego starszego brata, na mój drugi kanał xhardx Mobile oraz na kanał moich kolegów Szmulex and Kurwal. Macie do wszystkiego linki w opisie, możecie mnie wesprzeć, to jest tylko i wyłącznie od dwóch złotych, daję wam to bardzo, ale to bardzo dużo bonusów, między innymi dostęp do strefy dla wspierających z giveawayami na Discordzie oraz dodanie do znajomych. Teraz wyświetla się wam mój hashtag w opisie, również go macie, dodawajcie mnie wspierający do znajomych. Posłuchajcie sobie nutek, kto nie słyszał, do playlisty macie linka w opisie. No i co, wbijajcie oczywiście na naszego Discorda, bo tam codziennie się coś dzieje, gierki, karaoke, rajdy, turnieje, naprawdę bardzo polecam, możecie ze mną pogadać, nagrać ze mną odcineczki. Naprawdę polecam, macie linka w opisie, ustawiajcie sobie M X H w niku, kto może. No i co, lecimy. Tak więc ostatnią kategorią w tym odcinku będzie zwierzę, także wybierajcie skiny, no i lecimy. Tak więc zapraszam zwierzętka, zwierzątka zapraszam do mnie, chodźcie tutaj. Dawajcie. Okej, pierwszy Hugo jest tutaj. Królewski y, Krab Tick to bardzo fajny skin, właśnie też jest nowym skinem. I jest tutaj Chrabąszcz B, który no, no też jest bardzo fajnym skinem. W sumie mógł y, Wojtek wziąć tego skina w poprzedniej gierce, ale nie wiem, czy był w rumie, to by chyba wygrał. Albo czy nie, ze złym dżinem, no nie wiem. A bynajmniej obydwa skiny mi się bardzo podobają, ale ewidentnie y, Wojtka jest lepszy, także zapraszam kolejną osobę, kogo tutaj mamy. Y, zapraszam, zapraszam, po kolei zapraszam. Co jest z wami? Patrzcie, nie ruszają się. Nie ruszają się, dobra. Fogi, y, no zwierzę jest misiek, ale no to też nie masz szans. W ogóle, czekajcie, czekajcie, chodźcie tutaj, chodź. Rozstawcie się, rozstawcie się o, obok siebie, tak. Shibanita, bardzo fajny skin, ale też Wojtka mi się bardziej podoba. Yy, no, no i tutaj nawet ten złoty, złoty ten kruk jest gorszy od tego chrabąszcza, więc, yy, więc yy, Wojtek tutaj wygrywa, bo zanim wy byście przyszli, widzieliście, nawet się nie ruszali, nie chcieli podejść, więc yy, po prostu tak to rozstrzygniemy, więc Wojtek wygrywa, gratulacje. No i to tyle w tym odcineczku, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przypominam, łapeczka, subik, wszystkie social media w opisie, zostawcie lajka, a to już mówiłem, dobra. <laughs> Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach. Siema!